Siema, tutaj Surbax, jestem z kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzicie, jesteśmy na surfie i będę grał go jako pierwszy raz w ogóle. W życiu nie grałem, nie wiem w ogóle, jak to się robi, ale mnie to mega interesuje. Tutaj, jak widzicie, już sobie wybrałem glovesy i e, nożyka, żeby się mi lepiej surfowało, także dobra, no ja chyba skaczę tam pierwszy raz. Siup. Kurde. Czego ja tak spadam? Halo? Jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz to. Dobra, dobra, lecę. Już chyba opanowałem to. Trzeba deklikać. Jak się i... Dobra. To jest naprawdę emocjonująca rozgrywka, widzowie. O kurde. Dobra. Jakim cudem ja tak lecę szybko? No, chłopie. Nie no, to nie jest wcale takie trudne chyba. Dobra. Ja nie wiem... Nie, no to jest jakiś scam. To jest... Ty, dobra, lecę. Ha! Easy to jest. Dolecę tam? Dolecę. Dobra. Kurde, nie, no dobra. Ewidentnie muszę zmienić nożyk. Może weźmiemy sobie Classic Knife'a. O, będzie klasyczny nóż. I do tego Classic Knife będzie... Jest tutaj Fade? Jest. Bierzemy Fade'a. Lecę, lecę. Na drugą stronę, dobra. Fajnie, że pokazuje mi tego speeda tutaj, ale chyba... A, doleć, doleć! Nie, no to jest jakiś scam. Kurde. Jakim cudem Zebo to tak robi? Bo właśnie u Zebo zobaczyłem tego surfa, surfa, jak to tam mówić. I on to tak zarąbiście robił, ale... Chyba to nie takie trudne, jak mi się wydaje. Dobra, lecę. Siup. Siup, siup. Gram sobie na serwerze how to kill kropka p l. E, tutaj fajnie mogę sobie wybrać e, nożyka i ogólnie skiny, a nie jak na niektórych serwerach, gdzie trzeba kupić V I P a, żeby w ogóle sobie zmieniać skiny. No nie, no kurde. Trudne to jest. Dobra, patrzcie, profesjonalne rozpędzenie. Siup, dobra. Dobra, teraz lecie, lecę. Nie oglądam żadnych poradników na YouTubie. Chyba mi dobrze idzie. Możecie dać znać w komentarzu, jeżeli, jeżeli jest to jakiś znawca surfowy. Ale wydaje mi się, że chyba nie jest najgorzej jak na pierwszy raz grania surfa. No i ja pierdzielę. W ogóle jak chcecie, to wbijajcie na Discorda, bo tam teraz otworzyliśmy rekrutację na administratora. Także jeszcze to będzie trwać parę dni, więc możecie tam sobie poodpowiadać na pytania i może akurat to wy zostaniecie administratorem na moim Discordzie, jeżeli w ogóle byście chcieli. W sumie poszukujemy takiego jednego, więc no, wbijajcie, piszcie, jeżeli chcecie. Wyniki myślę, że pojawią się na dniach, gdzieś może w środę, wtorek, bo wy widzicie ten film bodajże w niedzielę. Także dobra, ja tu lecę. Dobra, dolecę tam, dolecę, dolecę. Jest, doleciałem, ale to jest łatwe.
Tak, łatwo, zaraz się wyglebię. Nie no, kurde, tutaj już chyba byłem na końcu mapy. Kurde, to może nie być takie ciekawe, ale dla mnie to jest naprawdę emocjonujące, ale... Nie no, to jest... A! Nie no, kurde, co się dzieje? To wszystko wina noża, trzeba sobie wziąć... O! Nóż z hakiem bierzemy. I do tego nóż z hakiem sobie ustawimy na... E, to był chyba ten ładny doplerek. E, o, dobra, mam tego ładnego doplerka. Zarąbiście. Oczywiście przypomnę też o subskrypcji mojego kanału i o zostawieniu lajka i możecie napisać mi jakieś rady w komentarzach dotyczące tego surfa. Jeżeli ktoś z was jest tu jakimś ekspertem, to ja chętnie wysłucham jakichś rad, bo ja tutaj nie za dobry jestem w te klocki, widzę. Ale czy ja tam dolecę? Dolecę, dobra. Siup. Kurde, nie no. Ten zakręt jest za trudny. Ale ja się nie poddam, ja się nie poddam. Aha! Nagle zmiana mapy. To nieźle. Dobra, co to jest? Jakieś dziwne to. Jakieś takie przezroczyste, ale dobra, spróbuję. Siup, siup. I co tutaj mam? Ach, chyba muszę tam wejść. Znaczy jakby doskoczyć. No ale fajnie, że ja nawet tu nie doskakuję, to jak ja mam tam doskoczyć? No halo, to jest scam jakiś. Ten, no nie no. Ja się poddaję. Do góry muszę się chyba wybić. Nie no, ja się nie poddam, ja się nie poddam. Przed chwilą mówiłem, że się poddaję, ale ja się nie poddam. Siup, siup. I do góry, i do góry. Nie, no nie. Nie wierzę. Wszystko przez ping, mam trzysta pingu. Co się dzieje z tym internetem? Orange, proszę mi go naprawić. Dobra, jestem, dobra. I co tutaj? I to tyle? Ha, to nieźle. Lecimy. A! No kurde, to jest zbyt trudne, żeby tam dolecieć. No i nie powiecie mi, że to nie jest trudne, bo jest trudne, no kurde. Nie, no ja tutaj wpisuję R T V, bo to nie ma sensu, kurde. O, jeden głos, jeden wymagany. Łatwo? Dobra, słuchajcie, teraz mam nożyk. Ale, o, mamy głosowanie na mapę. Ym, to nie wiem, wezmę sobie, załóżmy dziewiątkę. Dobra, to jest chyba to, na co głosowałem, czyli ten Surf Mesa. Ty no, całkiem fajnie to wygląda, muszę wam powiedzieć. Siup. Ty, ale to jest dobre, ładne. Podoba mi się tutaj ta grafika. Czy ja tam dolecę? Nie no, za nisko. Dobra, professional bunny hop. Rozpędzanie się. Lecimy, dobra. A wy teraz napiszcie komentarz, czy tam dolecę? No nie doleciałem. <laughs> Nie no, za mało czasu. No także jeszcze raz powtórzę, jeżeli jest to jakiś ekspert e, odnośnie surfa, to proszę mi tu podpowiedzieć, co ja bym mógł robić lepiej. No kurde, nie. Albo jeżeli jest to jakiś ekspert discordowy i chciałby pomóc w rozwoju naszego serwera na Discordzie, na którego was w sumie bardzo serdecznie zapraszam, bo e, no jest w niego włożone sporo pracy. No kurde. Sporo pracy, więc wbijajcie, dużo jest tam z, e, jakichś kanałów for fun, można pogadać, pograć, także no, serdecznie zapraszam.
Ło, co to było? Ja mogę dalej se lecieć? Dobra, ale nie, no tak, dalej lecieć, fajnie. Dobra, jeżeli teraz dolecę tam, gdzie nie doleciałem wcześniej, zostawiacie lajka, widzowie. I umowa jest, więc zostawicie lajka, jeżeli jeszcze nie zostawiliście. A jeżeli zostawiliście, to jesteście mega miłymi ludźmi. I proszę mi zostawić lajka, no kurczę, umowa była, ja doleciałem, także... Dobra, lecimy tutaj dalej. Ale to są jakieś sople lodowe. Dobra, doleć, doleć, dobra, pog. Nie no, to nie jest chyba taki trudny ten surf, tylko trzeba nieco go obczaić, nieco na nim pograć. Bo naprawdę, kurde, nie dolecę. Bo naprawdę można się fajnie bawić. Dobra, to robimy ostatniego surfa. Jeżeli dolecę tam, to zostawiacie jeszcze suba, jeżeli nie zostawiliście. Dobra. Dolecę, dolecę na... Nie było tego, nie było? Nie no, <laughs> ja nie dolecę tam. Ale i tak możecie zostawić suba. Dobra, także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. Siema!